A ino witajcie, hej! <laughs> Cześć, dzień dobry, witam, witam. W ten dzień piątkowy, wyjątkowy, bo to już jest dnia dziesiątego październikowego, a jak dnia dziesiątego to piątek, a jak piątek to zapowiedzi, kto na czym w tym sporcie siedzi. Zaraz Wam wszystko powiem, opowiem, przekażę informacje wyjątkowe. Cześć, dzień dobry, witam na kanale InfoSport. Szanowni Państwo, totalna jajoza to, co się wydarzy już w ten weekend. Sobota, niedziela, no coś niesamowitego, tak niesamowitego, wyjątkowego, że nie może Was tam zabraknąć. Szanowni Państwo, yy, parę słów na temat A-klasy zamojskiej. A-klasa zamojska dosłownie tutaj robi taką furorę i tutaj mam na myśli między innymi Ładę dwa Biłgoraj, bo jak się okazuje, Łada dwa Biłgoraj na świecie popularność zyskuje, miasto Biłgoraj popularność zyskuje, miastem Biłgoraj ludzie się interesują niemalże z całego świata. Zaraz będę pokazywał miast, państwa, miasta, co kto gdzie ogląda właśnie między innymi to, co związane z Ładą dwa Biłgoraj, ale właśnie kanał InfoSport po to jest, by szerzyć, propagować, informować przepiękne, przepiękną dyscyplinę sportową, jaką jest piłka nożna. Szanowni Państwo, zapraszam Państwa już teraz z tego miejsca do Biłgoraja, do przepięknego, do przepięknego, wyjątkowego Biłgoraja w tę niedzielę dwunastego października o jedenastej zero zero. Właśnie tam na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju odbędzie się kosmiczny, niesamowity, bardzo, bardzo, bardzo ważny mecz w dziesiątej kolejce. W dziesiątej kolejce A-klasy zamojskiej będzie grała tam Łada dwa Biłgoraj Ostoja Skierbieszów. Proszę Państwa, no coś niesamowitego, nie <laughs> może tam nikogo zabraknąć, a ci, którzy by nie mogli dojechać, przyjechać, najechać, <laughs> no to zapraszam na kanał InfoSport, będzie relacja, re, będzie to transmitowane, relacjonowane, komentowane. No i z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję za moje, za pochwalenie mnie odnośnie moich komentarzy, ale o tym później, teraz są ważniejsze tematy. To mamy w niedzielę o godzinie jedenastej zero zero. Cały Biłgoraj dosłownie będzie bardzo to przeżywał, to wydarzenie sportowe, piłkarskie, ale dokładnie też i tą samą niedzielę dwunastego października o godzinie szesnastej wielki hit, wielki hit, starcie tytanów, proszę Państwa. <laughs> Mecz niesamowity, mecz niesamowity, Kryształ Werbkowice, Metalowiec Goraj. Dwóch liderów w rozgrywkach, dwóch, roz, dwóch liderów w rozgrywkach, Metalowiec Goraj, Kryształ Werbkowice. Tutaj widzimy o godzinie szesnastej zero zero w Goraju, w Goraju. Proszę Państwa, Zachęcam, zapraszam, polecam wyjazd do Goraja, bo to będzie coś niesamowitego, wyjątkowego, bo proszę Państwa, to się, <laughs> to się, to się zmierzą na boisku w Goraju dwa potężne, silne zespoły, dwa, dwie bardzo silne drużyny piłki nożnej. Liderzy, liderzy, pierwsze, drugie miejsce, no tutaj do czegoś zobowiązuje. Czy ja tam się zamelduję? Tego nie wiem, tego nie wiem, gdyż w Biłgoraju być muszę o godzinie jedenastej. Tutaj mam odgórne, odgórne takie zlecenie, <laughs> że muszę być w Biłgoraju, ale ja nie tylko, że tam muszę, ja tam jadę z wielkiego serca, bo Biłgoraj sercem wszystkich przejmuje. Szanowni, tyle, tyle, szanowni Państwo, tyle fajnego, ciekawego, to wszystko, to wszystko na kanale InfoSport możecie zobaczyć, patrzeć i komentować. No i właśnie o te komentarze i się okazało, że tutaj, tutaj od pana jednego z widzów komentarz się wyświetla. <laughs> Proszę Państwa, otrzymałem taki wielki komplement w postaci takiego wpisu. Jest mi bardzo miło, bardzo miło. No w każdym razie, no cieszę się bardzo. Jak to wygląda komentowanie? No wygląda komentowanie spontaniczne. Tu, teraz, natychmiast. Ja do tego nigdy się nie przyszykuję, nie szykuję, nie nastrajam, nie kombinuję, co jak powiedzieć. Tylko jak leci, tak leci. Bo chodzi o taką prawdziwość, naturalność, a nie udawanie kogoś, kim się nie jest. <laughs> A ja jestem, jaki jestem. Ale nieważne co ja, ważne to, co się wydarzy na, y, co się dzieje z kanałem InfoSport. Ladies and gentlemen, my damen and heaven, zobaczcie sami, jak, jak jest postrzegany InfoSport na świecie. Y, tylko na kanale InfoSport takie wiadomości znajdziecie. Y, Stany Zjednoczone, Illinois, Chicago, Polonia amerykańska, coraz bardziej się tam rozrasta, to wszystko obserwują. Szanowni Państwo, tutaj y, macie teraz możliwość podpatrzenia, dojrzenia, zobaczenia o, o takich danych statystycznych z zaplecza InfoSport. No nie każdy to pokazuje, a ja wam to pokażę. <laughs> Ja wam to pokażę, patrzcie. No i, i, i też tutaj, tutaj przybyło widzów z Kolumbii, z Kolumbii, no to proszę Państwa, tutaj, tutaj yy, yy, Olga Lucia, thank you. <laughs> Tu pozdrowienia specjalnie dla Olgi Lucii z Kolumbii. Yy, no właśnie, no Olga Lucia, dosłownie kobieta niesamowita, yy, którą miałem okazję oczywiście poznać. Zaszczyt i wielką przyjemność. Yy, ale wracając do, <laughs> do tematu, szanowni Państwo, widzimy tutaj karty się wyświetlają, karty wyświetlają, w jakich państwach i w jakich miastach nas oglądają. InfoSport, InfoSport. Tutaj, tutaj oczywiście nie sposób wymienić wszystkich państw, wszystkich miast na świecie, ale, ale tutaj już wiele fajnego, ciekawego znajdziecie.
Szanowni Państwo, publiczność przybywa, tym bardziej trzeba wziąć to pod uwagę, że InfoSport w tym czasie, w tym okresie propaguje, nagłaśnia, reklamuje drużyny piłkarskie, miasta, siedziby, siedziby, lokalizacje drużyn piłkarskiej, a tak naprawdę patrząc pod kątem takim marketingowym, no to jest, jest to taka nisza, a jak nisza, no to wiadomo, to też nie można tutaj oczekiwać milionów wyświetleń, że tu będzie, och, ile wyświetleń. Ja tego nie robię dla pieniędzy, nie robię tego dla wyświetleń, robię to dosłownie z potrzeby wielkiego serca, bo dla mnie jest to coś wspaniałego, wyjątkowego. No i tutaj pro, y, poszukuję kogoś szkoleniowego. Gdyby ktoś chciał poświęcić mi chwilkę czasu na temat wyjaśnienia y, y, nurtujących mnie zagadnień piłki nożnej, <laughs> bo proszę Państwa, y, piłki nożnej, ja byłbym bardzo wdzięczny. Nie wiem, może, może ktoś, ktoś się zdecyduje, ze mną kontakt nawiąże. Mój numer telefonu osiem osiem trzy cztery dziewięć sześć dziewięć dziewięć zero. Ja byłbym bardzo wdzięczny, gdyby ktoś odpowiedział na moich, na moich kilka pytań związanych oczywiście z piłką nożną, jak to jest, bo okazuje się, że tak, to co dla jednych jest oczywiste, no i zrozumiałe, dla innych być nie musi. No i do takich ja należę, dlatego też tu nurtują mnie takie pytania, co, jak, jak to jest właśnie w tym świecie piłki nożnej. Chodzi tutaj o pewne jakieś tam zasady gry jeszcze, chodzi mi też o, o te tabele, te wyniki, co dalej, co dalej, co dalej. Jeżeli ktoś by chętny był pomóc, będę z góry dziękuję i zapraszam do kontaktu. Szanowni Państwo, tutaj, tutaj, tutaj mamy taki podgląd. <laughs> Weszło wszystko na jaw, on ma tutaj podgląd. <laughs> Szanowni Państwo, summa summarum, już w, w ten weekend zaczyna się wielka gra, wielka piłka nożna i jeszcze raz zapraszam w niedzielę dwunastego, dwunastego października, ladies and gentlemen, w Biłgoraju. W Biłgoraju zapraszam na transmisję meczu, na live, na żywo o godzinie jedenastej, znaczy już wcześniej włączę kamerę przed jedenastą, byśmy wiedzieli, co takiego jest. I tutaj jest pewien taki, pewien, pewna taka niespodzianka. Nie wiem, czy mi się to udało zrobić oczywiście, ale myślę, że jest duża szansa, że zaskoczę tutaj, no, co niektórych <laughs> w tą, w tą, tą transmisją. Szanowni Państwo, trochę takiej tajemniczości, no, z tego względu nie mówię wprost, bo, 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 no, bo to zależy od wielu właśnie jeszcze innych czynników. Szanowni Państwo, tak to wygląda. Niedziela, godzina jedenasta zero, Biłgoraj, Biłgoraj, Biłgoraju, Łada dwa Biłgoraj yy, będzie grała, to relacjonujemy, transmitujemy, ale i pamiętamy o hicie. Hit, hit, hit dziesiątej kolejki rozgry, rozgrywek Kryształ Werbkowice, Metalowiec Goraj. Wow, <laughs> proszę Państwa, a myślę, jestem, ja już nie mogę się doczekać w wyniku tego spotkania, bo mówię, to się spotkają dwie mega silne drużyny, to są tacy naprawdę, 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 ja niedawno o Krysztale Werbkowice powiedziałem tak, komentując ich mecz z Deltą Nielisz, że oni chyba się przypadkowo znaleźli w tej A-klasie. <laughs> No ale zobaczymy, jak to dalej będzie. W każdym bądź razie życzę wszystkim wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego, bo tak naprawdę my już wszyscy wygraliśmy na tym, yy, grając, patrząc, oglądając, komentując, dopingując właśnie tym niesamowitym drużynom. Yy, szanowni Państwo, to jest właśnie yy, taka zapowiedź tego, tego wszystkiego ciekawego. I tutaj do Was wielka prośba, dopingujmy, wspierajmy yy, drużyny. A właśnie, wspierajmy? Hmm, no to może by ktoś wreszcie wsparł yy, też i kanał InfoSport. Chętnie zapraszam. Tutaj na dole się wyświetla yy, taki hasło, napis wesprzyj yy, za pośrednictwem portalu yy, wspieram kropka p l ukośnik InfoSport. Przepraszam, że się śmieję, bo jak do tej pory, no to tam uciłałem trzy złote. <laughs> No ale jak to się mówi, no, no, no gdzieś tam na paliwo było na parę kropel. <laughs> Kochani, pół żartem, pół serio, oczywiście wszystko jest dobrowolne, nie ma tutaj nic na przymus, bo najważniejsza jest piłka nożna. Do zobacz. A właśnie, stop, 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 stop. Jeszcze jeden właśnie bardzo ważny temat. Yy, sztuka niszczenia. Okazała się sztuka niszczenia. Ten najnowszy film w środę, czyli w ramach archiwum InfoSport. Yy, okazuje się, że tutaj wzbudził Państwa bardzo wielkie zainteresowanie, a jeszcze <laughs> większe zainteresowanie i rekordy oglądalności yy, zbiera film yy, nic, yy, nic śmiesznego, nic śmiesznego, proszę Państwa, na filmie został wyemitowany na różnych łączach, tutaj, jak to się mówi, na tych YouTubach, między innymi na tych innych dziwnych portalach, proszę Państwa. No i okazuje się, że te nic śmiesznego bardzo się Państwu spodobało. Dziękuję serdecznie, dziękuję jeszcze raz tutaj, tutaj za piękny, taki fajny, wyjątkowy, budujący moje ego komentarz, komentarz, komentarz od pana Piskorskiego. Jest mi bardzo miło, do zobaczenia. Do... Aha, jeszcze będą maleńkie zmiany, takie perturbacje, różne kombinacje, ulepszenia <laughs> na kanale InfoSport, ale to wkrótce Państwo zobaczycie. Z wyrazami szacunku, niezależny dziennikarz, redaktor naczelny, redaktor naczelny tygod-, tygodnika Życie od Nowa. No oczywiście też jestem redaktorem tygodnika Życie od Nowa, przepraszam za kolejne przejęzyczenie, ale też redaktorem naczelnym InfoSport, bo to ja jestem ten odpowiedzialny, ten główny organizator tego wszystkiego. Więcej na mój temat dowiecie się na kanale InfoSport, jest ostatnia strona.
Tam jest opis kanału. Wejdźcie, zobaczcie, przeczytajcie, doczytajcie. Mm, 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 co to za jeden? <laughs> Ahoj, pozdrawiam z wyrazami szacunku, Tadeusz Kasprzak. Pozdrawiam, cześć. I do zobaczenia w sobotę, do zobaczenia w niedzielę i do zobaczenia w poniedziałek na komentarzach sportowych. Pozdrawiam, hej.